Dzisiaj zajmiemy się problemem błędu 0575 w 1.9 TDI AHU, silnik 90 koni. Te trzy błąd ten w moim przypadku konkretnym dzielił się zawsze na trzy błędy. Albo zbyt niskie ciśnienie, albo zbyt wysokie ciśnienie w kolektorze dolotowym. A ostatnio jeszcze wystąpił błąd, który był zapisany jako różnica ciśnień i błąd sporadyczny. I teraz zbyt niskie ciśnienie może być spowodowane dziurą w dolocie, jakiś wąż od intercoolera dziurawy. Zbyt wysokie to może być źle ustawiona sztanga turbiny lub na przykład nawet mogą być uszkodzone wężyki podciśnieniowe, które do N75 idą. Także trzeba to najpierw posprawdzać, czy mamy wszystko szczelne, cały układ dolotowy, wszystkie wężyki podciśnienia i do tego najlepiej jeszcze sprawdzić, czy zaworek N75 dobrze steruje turbiną. Jak to sprawdzić? Włączamy sobie VCDS-a i teraz grupa trzecia, tutaj w silniku oczywiście, MAF Specific to jest zadane, a MAF Actual aktualne. Jak widać, u mnie jest 847 mg na SUW powietrza i to są dane z przepływomierza. I jeżeli tutaj MAF Actual jest cały czas mniejszy niż ten po lewej, to dawka paliwa jest obcinana i też przyspieszenie samochodu jest dużo mniejsze. Dlatego jak widać maksymalny pobór powietrza wzrasta do 850 mg. Jak widać, u mnie cały czas jest 847. Praktycznie się w ogóle nie rusza. To jest spowodowane pewną diodą, o której za chwilę powiem. A żeby sprawdzić doładowanie, jak działa turbina, to tutaj mamy Specified Map i Actual Map. I teraz to pierwsze spec to jest ciśnienie doładowania zadane, actual to aktualne. A tutaj mamy wypełnienie zaworka N75 i dodając gazu widać, że zmieniają się procenty, czyli zaworek pracuje.
I teraz jak widać u mnie są równe ciśnienia. I teraz jak to najłatwiej, jeżeli ktoś ma problem z zbyt dużym lub zbyt małym ciśnieniem i jest to spowodowane sztangą, to już pokazuję, jak to najłatwiej wyregulować. Dajemy sobie na przykład 2000, pod 3000 obrotów i widzimy, że trzymamy chwilkę na równo, nie mogę wycelować, że ciśnienia są bardzo podobne, czyli zaworek przy 43%, 53% widać, że jest to w stanie wysterować. Jeżeli zaworek cały czas pokazuje 91 lub cały czas 35 i w ogóle nie reaguje, to znaczy, że coś jest z nim nie halo lub elektrycznie, lub podciśnieniowo. I tu właśnie najłatwiej właśnie bez tego, jeżeli nam odcina turbinę cały czas, to właśnie bez przejeżdżania, że nie musimy co chwilę wyjeżdżać i kręcić go tam do 3000 obrotów i 100 na godzinę, czy tam 120 na godzinę i czekamy, aż odcina, tylko właśnie kręcimy sztangą, dajemy 3000 obrotów, patrzymy, czy ciśnienie jest za duże, czy za małe, w zależności od tego, które jest jakie, to albo sztangę skracamy, albo sztangę wydłużamy. I staramy się tak, żeby ta regulacja, jak wciśniemy 3000 obrotów, żeby napełnienie tego zaworka było mniej więcej w połowie, jeśli chodzi o utrzymanie. Wtedy jest, wydaje mi się, najbezpieczniej. A jeśli chodzi o samą przepływkę, dlaczego u mnie jest 847,9 mg i to w ogóle nie pracuje? Zastosowana została taka oto dioda. Moment. Tutaj. 1N4148. Dioda prostownicza szybkiego przełączania. Jeżeli ją zapniemy, to jeżeli mamy uszkodzony przepływomierz, a włożymy tą diodę, to właśnie cały czas nam pokazuje 850 mg na SUW. I teraz pytanie, ja tam się nigdy nad tym nie zastanawiałem, czy to jest bezpieczne dla silnika, ale wydaje mi się, że tak, bo tylko jest informacja, że on dostaje dużo powietrza, więc dawkę paliwa może zapodać bardzo dużą w każdym momencie, to na nic nie wpływa. Ale na pewno jest to przydatne do tego, żeby wykluczyć lub właśnie być pewnym, że przepływomierz nasz jest uszkodzony. Bo jeżeli to wrzucimy, a nie będzie nam wyrzucało błędu 575 różnica ciśnień, bo to właśnie różnica ciśnień wywala błąd, jak jest uszkodzona przepływka.
Także jak jakieś pytania, to w komentarzach pytać. Dioda na przepływkę i to można tym skorygować błąd 575. Różnica ciśnień w kolektorze dolotowym, czy tam różnica ciśnień chyba, nie w kolektorze dolotowym, tylko po prostu różnica ciśnień. A jeżeli chodzi o sztangę, no to jak jest za niskie ciśnienie w kolektorze dolotowym, to najpewniej będzie gdzieś dziura w wężach od turbiny do kolektora ssącego. A jak jest za duże ciśnienie w kolektorze dolotowym, to właśnie albo wężyki podciśnieniowe i zaworek N75 nie steruje dobrze turbiną, a jeżeli steruje dobrze turbiną, to znaczy, że sztanga jest źle wyregulowana i musimy to wyregulować. Ja no niestety nie pokażę już, jak to regulować, bo już to zrobiłem sobie wczoraj i jak jechałem do pracy i z powrotem, to sprawdzałem, nic nie odcina, także no ale mówię, 3000 obrotów VCDS, 3200 obrotów, 1438, czy tam 48, a tutaj mamy jakie jest aktualne. Zaworek cały czas steruje się, jak najbardziej dobrać odpowiednie. Także w razie pytań to śmiało atakować. Można pytać. Do następnego. Jeszcze jedna informacja. Zapomniałem, dograłem to teraz. Jak podłączamy taką diodę, więc musimy wypiąć wtyczkę bodajże 6-pinową z przepływomierza. Jeden koniec wkładamy w pin numer 1, drugi koniec wkładamy w pin numer 6 we wtyczce. I teraz spróbuję dodać zdjęcie, który tu jedynka czy tu jedynka względem tego czarnego paska na diodzie. Tutaj nie wiem, czy go będzie widać, czy to wyostrzy dobrze, ale spróbujemy. Tutaj mamy po lewej stronie mamy czarny pasek, a tutaj pomarańczowe pole jest całe. Postaram się tutaj dodać na komputerze, która strona, w który pin. Jeżeli ktoś ma dostęp do VCDS-a, to wystarczy, że wejdzie w bloki pomiarowe w ósemce w silnik i odpali sobie grupę trzecią. Grupa trzecia. I tutaj jeżeli będzie miał aktualny MAF aktual, to w granicach 850, czy tam 847. 850 to jest maksymalna wartość Maksymalna ilość powietrza zasysanego. Także jeżeli jest dobrze podłączona dioda, w dobre piny wsadzona, to tam musi pokazywać wartość około 850. Jeżeli będzie pokazywało bodajże 450 do 550, to jest to włożone w złe piny lub odwrotną polaryzacją diody, bo dioda prostownicza będzie puszczała tylko w jedną stronę. Pozdrawiam.